Jeszcze raz gratuluję, że udało się szczęśliwie, skutecznie uzyskać to świadczenie dwa tysiące sto dziewiętnaście złotych. Co by Pan, Panie Zbyszku, powiedział osobom, y, które nie mają takiego świadczenia? Czy warto jest y, się zgłosić do nas, żebyśmy pomogli tym osobom?
No, znam właśnie takich paru ludzi, nie? Dwóch co najmniej, mógłbym powiedzieć, ale nie, niektórzy to się nie chcą sobie brać na siebie takiej odpowiedzialności, bo to jest odpowiedzialność.
Tak, to musi być osoba, która faktycznie się opiekuje.
To, to jest odpowiedzialność, to już tak musi na stałe być, nie wyjedzie nigdzie, nie ma wakacji, nie ma nic, on musi się opiekować, a tak do tej pory ja i tak byłem, był tak, jak się mówi, uziemiony, nie, bo i tak się opiekowałem, i tak się opiekowałem.
Mhm. Oczywiście. Mhm. Mhm.
Mi tam nie zależało, nie, bo gdybym miał mógł jechać za granicę, to musiałby ktoś tutaj właśnie w domu być, a nie ma nikogo, kto by mógł, no mógłby się, mam, widzicie, nie, jak to idzie, nie?
Tak, tak.
Może tam pielęgniarka to nic nie zrobi, ona jest pięć minut i ona idzie i nie ma. Mhm. Opieka to też, to jest tam, się mówi, no parę, parę minut będzie, no ona niby ma tą godzinę, nie? No przyjdzie tam trochę, załatwi, pójdzie sobie. Ale musi być całą dobę, to musi być i w nocy, i w dzień. I dlatego te, te pieniążki są tak potrzebne, bo to nie ma to, żeby tam, ja nie pójdę do pracy zarobić, bo nie mam kiedy, nie mam kiedy.
No właśnie, trzeba się opiekować najukochańszą osobą.